Siemano ziomeczki, ja jestem Wiktor i witam was w dzisiejszym odcineczku i dzisiaj w odcinku, jak widzicie, udało się rozwiązać problem, a wczoraj, że mi się nudziło, zbudowałem takie coś, jakby to jest to, ale takie, duże, jakby też, patrzcie, jak są na przykład tutaj dwa piksele, no nie, na dwa, to to też jest na dwa. I właśnie tak robiłem, dlatego dzisiaj dorobimy skrzynkę, chyba, no nie? Więc już patrzę, na ile jest skrzynka, kurde. Muszę oczywiście zrobić też, patrzcie, cykl ciągły dzień, a i mam też komendy różne, jeżeli chcecie, to napiszcie, zostawcie pod tym filmem, nie wiem, nie łapki, ale może napiszcie, jeżeli chcecie komendy. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, na dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na 16. Czyli ta skrzynka będzie na 14, a do góry to jest na 1. Tak. Czyli na... Myślę, że możemy... Nie no, może nie blokiem węgla. Wiecie co? Deski. Na 16, czyli na 14, okej. Weźmiemy też czarną terakotę i jeszcze białe plus szare. No bo tutaj widzicie. Jedno białe, drugie szare. Okej. Zaczynamy budowę tego czegoś, co będzie wielkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, na 3, na 4, na 5, na 6. I oczywiście bardzo was przepraszam, że był problem, ale naprawdę nie mogłem nagrać filmu. Bardzo przez to was przepraszam. I dlatego mam też pomysł, jak wam to wynagrodzić. Ponieważ no na pewno czekaliście. Któregoś dnia zamiast jednego filmu zrobię dwa. I co to niby ta wynagrodzić, jak nie zrobiłem? No co, no właśnie, nic za bardzo nie wynagrodzi. Ale wynagrodzi wam to, nie no, myślę, że w sobotę się postaram nagrać dwa. Bardzo was naprawdę przepraszam i zapraszam was, powiem wam tak, jeszcze dzisiaj się dokładnie spytam taty, no i mamy, bo mam pomysł zrobić live'a i dlaczego będę się pytał, bo nie wiem, czy czasami gdzieś nie wyjedziemy. Zrobiłbym live'a, takiego wiecie, normalnego, live'a po prostu, ale muszę ogarnąć, jak się dokładnie robi. Nie dzisiaj, ale któregoś dnia, kiedy by wam to pasowało, możecie napisać, to do góry jest ile? 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nie wiem, chyba 16 zrobimy. 4, 5, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 1, na 2, na 3, na 14, 15. Nie wiem, tyle? Czekajcie, nie tyle, nie tyle. Dobra. To lecimy, mordy.
Dobra, kurczę. Musimy to zrobić bardzo ładnie. Powiem wam tak, jak już jedną taką wielką budowlę zrobiłem. I dlaczego to robiłem? Dlaczego to robię? Nie, wiem, to może wyjść nawet ciekawy film. Powiem wam i zrobię dzisiaj jeszcze drugi, tak. W takim razie, jak już ustaliłem, dzisiaj będzie jeszcze drugi. Dzisiaj. Ponieważ, no naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo kolejny raz będę, przeproszę was, bo naprawdę, no nie spodziewałem się tego. Popsuło mi to plany, rzeczywiście, ale nie wiem, naprawiłem to. Sam nie wiem jak też, więc jestem zdziwiony. Ale budujemy dalej skrzynię. Od góry zrobimy teraz dach. Będzie tu ciemno, ale wiecie, jakoś sobie poradzimy. I czy będę robił... Nie no, otwieranie jej na pewno nie zrobię, bo nie potrafię, nie mam takich umiejętności redstone'owych. Chociaż jestem bardzo dobry w redstone'owych umiejętnościach. I teraz nie wiem, bardzo dziękuję za 8 subskrypcji, ponieważ doszedł nowy widz. I ja nie wiem, kim dokładnie jesteś, ale będę musiał twoją nazwę też zapamiętać. Napisz w komentarzach, jeżeli możesz. Bo bardzo mi to... Jesteś chyba Hubert coś? Mam rację? Tak, Hubert jakiś tam. Jakiś, nie wiem dokładnie. I nie wiem teraz, czy Jarosław Kret, czy to ty udostępniłeś filmik jemu? Czy on po prostu tak znalazł cię? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, mam się. 3, 4, 5, 6, 7, 8. A tutaj będzie ta kreska. I czy ona jest na 2? Czy nie? Ale raz, dwa, trzy, cztery. Czekajcie, ona się... Dobra, już wiem, jak to zrobić. Oczywiście na środku to będzie, tak, tak będzie. I możecie się też... <laughs> O, już mam pomysł. Wiecie co? Baza w skrzynce to będzie. To będzie koks, no nie? Jak o tym myślicie? Jeszcze dzisiaj to zrobimy, bazę w skrzynce. To będzie dodatkowy odcinek, bo zrobimy też drugi oczywiście. Tak, będzie dzisiaj dwa będą. Weźmy tutaj, bo nie chcę mieć tutaj nic popsute. I ocencie w ogóle, na ile mi to wyszło, a skrzynka na ile na ile wyjdzie. No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie wiem, czy to fajnie wygląda. Nie, no dobra. Wiecie co? Muszę jeszcze bardziej tu popatrzeć, jak to jest. Czekajcie. Raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A, na sześć, dobra, dobra, sześć, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli tutaj, o. Co zrobimy? Może tylko białe, co wy na to? Może moim zdaniem tak będzie ładniej? Ładniejsze będzie? Tak, okej. Mamy ciągły dzień. A, bo to nie jest oświetlone. <laughs> Bo to nie jest oświetlone, dlatego to tak wygląda. <laughs> XD, dziwne, dziwne. I czy od przodu ta skrzynka wygląda jak skrzynka? No wygląda, wygląda. Tylko czy to nie jest na dwa? No, no jest na dwa, no nie? A nie, jest na jeden. <laughs> Mi tak nie grało. Brzydko to wyglądało. Więc poprawimy już, zabieram się do poprawienia. A, zniszczę ze słupami, nawet nie żałuję ich póki co. A, naprawmy też przy okazji tutaj. Znaczy nie naprawmy, tylko zróbmy. Tutaj. Cyk, cyk, cyk. Pykamy. Pykamy sobie w Minecrafta, giereczkę, pyk, pyk. Teraz tutaj. I czy się zgadza wszystko ładnie? Zgadza. Dobra. Więc dokończmy słup. Słup. I jeszcze jeden. Słup. Wykończmy to drewnem. I czy teraz to wygląda bardziej łyso? Ale jest okej. Naprawdę nie komentujcie. Ja wiem, może i nie mam jakichś super zdolności. Ale to jest filmik dodatkowy, to jest filmik z budowania. Żeby nie był ten filmik też za krótki, żebyście mieli co oglądać, to zrobię ten filmik z wykończeniem od razu tej skrzynki. Moim zdaniem będzie to fajne. I piszcie też w komentarzach, czy chcielibyście kolejną budowę czegoś zobaczyć. I dlaczego? I miałem też pomysł, że mogę to zrobić na tym zbroję, ale to będzie za ciężkie już na tym zbroję. Nie wiem, czy by się tu ogólnie pomieściło wszystko z tą skrzynką. Wiecie co? Ja już, żeby nie było, że nie jest oświetlone, żeby się moby nie respiły. Chociaż mogę wyłączyć, żeby się moby nie respiły. Ale oświetlę tu. Oświetlmy. Naprawdę, oświetlmy tutaj. Fajnie. Czekajcie. Cyk, cyk, cyk. Dobra, tutaj też oświetlmy. Pyk. A jeżeli chcecie robić poradniki jakieś, naprawdę piszcie. Czy mam na przykład dom wybudować, jakbyście chcieli do Minecrafta, czy może, nie wiem, co byście chcieli, jak wybudować willę czy coś, to piszcie. Ja mogę zrobić naprawdę nową serię z budowania. Chyba że wam się nie podoba, jak buduję, to napiszcie w komentarzach. A, i ocencie też od 1 do 10, od 1 do 10, jak wam się podoba ta skrzynia. Ja wiem, ona nie jest najładniejsza. Ja bym samemu jej dał, no nawet 7 bym nie dał chyba. Tak powiem. <laughs> Nie wiem, czy wam się też będzie podobać. Mi się za bardzo nie podoba. Znaczy, staram się, żeby ją zbudować, bo jest to ciężkie, ale no. Pewnie gdybym budował na Javie i ogarniał bardziej komendy, to by było łatwiej mi. Tylko po pierwsze chciałem przetestować, czy działa już nagrywanie, a po drugie komend za bardzo nie znam. Znaczy, ogarniam komendy bardzo, bardzo, od razu mówię. No ale nie wiem, czy by mi się udało.
Oliwier? Co grasz? Okej, Oliwier wchodzi na survival. Więc wiecie co? Dokończymy jeszcze tą skrzyneczkę. My. A ja zaraz będę nagrywał drugi odcinek, który dzisiaj wrzucę. Tylko nie wiem teraz, który będzie znowu pierwszy. Mam nadzieję, że ten. A jeszcze oświetlę dokładniej tą skrzynkę tutaj, patrzcie. A mi wyszła. Chyba. Mi wychodzi póki co. Pokażę ci. Ja będę ją wykańczał w innym odcinkach. Jeżeli chcecie, żebym ją wykończył, to napiszcie. Wiem, że miałem wykończyć ją teraz, jakby dzisiaj, ale chcę nagrać też drugi film, który obiecuję będzie lepszy. Tak mi się wydaje przynajmniej. A jak mi się wydaje, to nie wiem, czy będzie lepszy. Ponieważ będziemy szli chyba po jaja żółwia. Ale nie wiem, czy dzisiaj, w dzisiejszym filmie, który będzie teraz niedługo. Czekajcie, musimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli... No, tak na oko tutaj będzie środek. Tak. Dobra, zrobimy tu, może to nie być środek, nie wiem, obliczcie. <clears throat> Dobra, dobra, lecimy. Budujemy. I co tutaj możemy zrobić? Patrzcie, wiem. Wiem co, żeby to fajniej wyglądało. Patrzcie, póki co. To też daje oświetlenie, więc jest to dosyć spoko. Zaraz zobaczę, jak to wygląda. Ja myślę, że może być. Jest całkiem, całkiem. No nie? Czekajcie, już przygotuję tutaj do całego tego, żeby to zrobić, wiecie, o co chodzi. Dobra, i teraz lecimy, robimy pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. I teraz ostatnie bend, bend. Ja to mogę zniszczyć, jak mi wyjdzie. Nie no. <gasps> Wiem, fajnie to wygląda i tu jeszcze skrzynki dodamy. Co wy na to? I co tak troszeczkę tylko wykończyłem, ale... Dobra, może pokażę wam też skrzynkę, aby nie było. Dobra, patrzcie. Gdzieś wejście dorobię, spokojnie. Tak wygląda skrzynka, a tak mała. Oblecimy ją. Góra oczywiście jest skończona. Tak, podłoga też jest, więc no. Dobra. Odłożę wszystkie itemy. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, żeby zostawić łapkę w górę pod tym filmem i skomentujcie naprawdę, czy wam się podoba, czy nie. A ja stanę na tej wielkiej, no może nie, ale na tle tej wielkiej skrzyni. Kończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Bye bye. Hej!